W krainie orła jak zwykle wielka debata, kto na drewnianym tronie od dzisiaj zasiada. Kukiełka pierwsza, czy może kukiełka druga? Której się dziś powiedzie, której się uda? Obie kukiełki przez bandę innych kukiełek kierowane. Czym tak naprawdę się różnią? Tym, że inaczej są nazwane. Kłóci się wciąż lud, dzieli i podziela, kłótnia już i w ich domach się udziela. Kto pociąga za te sznurki mediami nazywane? Dla czyjej to uciechy te teatry odgrywane? Co za różnica, która dziś kukła na tronie zasiada, gdy wciąż chmara korników ten tron drewniany zajada. Zżerają kukiełek serca, zżerają kukiełek rozumy, lecz wciąż nie widzą tego zaślepione kukiełkowe tłumy.